Cześć, tu Hania i Amelka. Amelka, powiedz cześć. Rozumiem, dlaczego Amelka się boi, ponieważ dziś jest nietypowy odcinek. Postanowiliśmy go nagrać, bo Amelce zaczął się ruszać ząb. A co w temacie zębów? Nasz odcinek jest pod tytułem Jak wyrwać sobie mlecznego zęba. Oglądałyśmy sobie w internecie różne filmiki, jak wyrwać sobie zęba. Właśnie dlatego postanowiliśmy dzisiaj nagrać ten odcinek. Pokażemy Wam parę fajnych sposobów na to, jak wyrwać sobie zęba. Bo rozumiem, że ten ząb Was nie bolał i w ogóle. Ale żeby szybciej dostać pieniądze od wróżki zębuszki, musieliście coś tam pogrzberać. Oglądajcie. A i jeszcze jedno, zapomniałam. Każdy z tych sposobów będzie komentowany i oceniany przez nas, przeze mnie i Amelkę. I będziemy oceniać w skali od 1 do 10, na ile oceniamy ten sposób. A wy też w komentarzach piszcie, jak wy sobie wyrwaliście zęba. Oczywiście dawajcie też lajki. Spokojnie. Dawajcie też lajki, będzie nam wtedy bardzo miło. Kliknijcie dzwoneczek i subskrybujcie. I wejdźcie też na naszego Instagrama i oglądajcie poprzednie odcinki. Teraz idziemy. Tak to nigdy nie dojdziemy. Sposób numer 1. Dentysta. To jest, myślę, że ulubiony sposób rodziców.
Chodź, Amelko, udało mi się umówić cię do dentysty, wyrwie ząb i będzie po sprawie. Chodź, szybciutko.
Już nie boli. Wcale.
Chodź, chodź, chodź.
Nie pokażemy wam scenki, jak Amelka była u dentysty, bo to jest straszne, straszniejsze niż jakiś horror. Ugh. I nawet jeśli to oglądacie, to mogą wam przejść ciarki. I jak było?
Wyrwany mleczak i 4 borowanka.
Sposób numer 1 to dentysta. No, niestety to nie jest ulubiony sposób dzieci, większości dzieci. No, to raczej ulubiony sposób rodziców. No bo nie dość, że najpierw zaczyna się tak niewinnie. Jeden malutki mleczak ruszający się w buźce. A później, jak jeszcze dentysta przejrzy, co tam jest w buźce, to może odkryć nowe dziurki. I ten niewinny ząbek i ta niewinna wizyta u dentysty może skończyć się mocnym borowankiem nie tylko jednego zęba.
Na ile oceniamy?
My na 3.
A rodzice pewnie na 10.
Niestety. Sposób numer 2. Nitka. Okej, najpierw trzeba zmierzyć ząbek. Do sposobu tego. Otwórz gębę. Pół centymetra. Czyli te nitki są na 1, te są na pół. Możesz sobie wybrać kolor. Czyli dłuższa. Nie. Teraz zamykamy buźkę. No ej. Okej. I teraz szarp. Mogę ja ci szarpać, jak chcesz. Nitka. Też jest dosyć prostym sposobem, ale wymaga dużej odwagi od pacjenta. No bo sam sobie musi zadać ból i ciągać za nitkę. I musi być wytrzymały, cierpliwy i nie czuć tak za dobrze bólu, bo to trochę boli. Na ile oceniasz? 5. Dobra, następny. Sposób numer 3. Auto. Ulubiony sposób chłopców. Do tego sposobu potrzebna jest nitka i sportowe auto. To auto musi posiadać albo szyberdach, albo jakiś hak, żeby można było zaczepić nitkę. To auto posiada szyberdach. Okej.
Ty idź tam do tyłu się szykuj.
Przestańcie teraz mówić, okej?
Kurczę, zapomniałam. Nie mam prawa jazdy i nie umiem odpalić samochodu. Ten sposób nie zadziała. Auto. Jest to szybki i nie wiem, czy bezbolesny, bo nie próbowałam. Sposób, ale żeby go wytestować, trzeba mieć prawo jazdy i choćby umieć prowadzić samochód, czego ja nie potrafię, więc nie mogłyśmy tego wytestować. Ale jeśli już chcecie go spróbować, to musicie mieć albo szybę w dachu auta, albo jakąś kotwicę czy przyczepkę, żeby móc przyczepić zęba do auta. Bing, bing. Okej. Idziemy. Teraz następny sposób.
A ocena?
A cena nasza brzmi... No przecież to ty to testowałaś.
Nie wiem, 5, 4.
Zwariowałaś przecież, gdybyśmy ruszyły tym autem, to by ci cała szczęka się rozpadła.
To 3.
Okej, idziemy. Sposób numer 4. Drzwi. Do tego sposobu potrzebujemy nitki, drzwi z klamką i pacjenta z zębem. Najpierw trzeba otworzyć drzwi. Później przywiązujemy koniec nitki do klamki.
Przywiąż tu, bo ci ucieknie.
Okej, teraz przywiązujemy do zęba. Gotowa? Jeszcze sprężystość. Bing, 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 bing. Naciąg, bing, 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 bing. I tu bing, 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 bing. Nie urwie się chyba. Nagle zamykamy!
Drzwi to znany sposób, pewnie często używany i testowany przez naszych rodziców, bo pewnie też go próbowali. Oczywiście przy używaniu tego sposobu trzeba uważać, żeby zamykając drzwi, nie pociągnąć delikwenta, który jest przywiązany do klamki, ze sobą, bo wtedy zrobi dziurę w drzwiach i to nie będzie już za fajne. Ale można też pociągnąć tak, że się ząb wyrwie. Na ile oceniasz? Na 4, bo będzie krew, tak? Dobra, to ja też. Idziemy na następny sposób. Sposób numer 5. Sposób ten jest najbardziej lubiany przez starsze siostry, kombinerki i inne narzędzia. I oto i narzędzia. Co by tu wybrać? Mój ulubiony sposób. O, mam! No chodź.
O,
Ma! Ups. Rozwaliłam go na 3 połówki.
O Boże.
Kombinerki lub inne narzędzia. To jest też prosty sposób do przeprowadzenia. Nie mówię, że bezbolesny, ale ulubiony dla starszych sióstr, bo prosty jest pod tym względem do wykonania, że choćby kiedy pacjent zobaczy kombinerki, to od razu zemdleje. I kiedy straci przytomność, to nie będzie widział, jakimi sposobami i jakimi narzędziami zostanie mu wyrwany ząb. A kiedy się obudzi, to będzie czuł tylko lekki ból. Ocena?
4.
10. Sposób numer 6. Pies. Beza posłuży nam jako piesek do wyrywania zębów. Ma ona przywiązaną nitkę do obroży. O. I też jest przywiązana do zęba Amelki. Sposób ten, żeby był bardziej szybki i bardziej skuteczny, trzeba rzucić parówkę.
Okej. Przekazać broń. Uwaga. Jeszcze nie. Wszyscy gotowi? Podchodzimy tam. Uwaga. 3, 4, go! Parówka to ulubiony przysmaczek Bezy. Pies. To sposób, który wymaga trochę większego psa niż Beza, bo Beza jest malutka. Co najmniej owczarka niemieckiego. Ale trudno, żeby takiego psa zdobyć tylko na wyrwanie zęba. Więc trzeba mieć większego psa. Ale skoro już padła ta propozycja o psie, to w sumie Beza też się trochę przyda. Jak nie wiem, Beza jak chce się pobawić z psem, to do niego sobie biegnie. I można wyjść na spacer z niteczką na zębie, przywiązaną do smyczy malutkiej Bezinki. I kiedy zobaczy słodkiego pieska, od razu wybierzemy się na wyrywanie zębów. Ocena?
2.
Sposób numer 7. Hulajnogi lub inne jednoślady. Do tego sposobu potrzebujemy nitki i hulajnogi albo innego jednośladu. I początek nitki przywiązujemy do kierownicy, a koniec do zęba pacjentki. Pacjentka idzie do tyłu, ja się rozpędzam i wyrywamy ząbek. A teraz testujemy.
Tak, żeby było ostro.
O, przywiązane. Teraz urwij. Wsadź. Uwaga. Gotowa? Jedziemy! Hulajnoga lub inne jednoślady. Tylko w tym sposobie musi być osoba, która umie jeździć na hulajnodze lub innych jednośladach, albo umie się szybko rozpędzać. I możemy zrobić sobie wycieczkę hulajnogową. Ocena?
3.
Sposób numer 8. Tenis. Sposób ten wymaga piłeczki tenisowej i paletki oraz sznurka przywiązanego do ruszającego się zęba. Trzeba piłeczkę tenisową obwiązać sznurkiem, który również jest przywiązany do zęba i jeszcze dodatkowo przykleić taśmą, żeby nie odpadało. Gotowa? Okej.
Au.
Co?
Au, walnąłeś mi do bólu.
Sorry. Tenis. Sposób wymagający umiejętności grania w tenisa. I trzeba też potrafić mocno odbić piłkę. Oczywiście trzeba to zrobić szybko, żeby piłka poleciała i wyrwała ząb. Amelko, na ile oceniasz? 2, 3, 4. 3, 4, 3, 3, 4, 3. Na 3. Sposób numer 9. Lody. Ulubiony sposób każdego dziecka.
Musisz się ratować, będziesz zaraz cały polany.
Lody. Sposób, który lubi każde dziecko. I jest dosyć prosty i smaczny. Najlepiej wybrać sobie lody bakaliowe albo jakieś z orzechami, tak żeby szybciej wyrwać sobie zęba albo ugryźć twardego orzecha i wtedy nam po prostu wypadnie. Ale przed wyrwaniem zęba można też sobie spróbować innych smaków. Ten sposób chyba lubi każde dziecko. Na ile oceniamy?
10.
10. Sposób numer 10. Najbardziej skuteczny, bezpieczny i najczęściej używany. Po prostu dłubać sobie w buzi. Sposób zrób to sam. Najpierw musisz iść umyć rączki, bo na rękach jest dużo bakterii i mogą się przenieść do buzi. I nie dość, że skończy się to wyrwaniem zęba, to jeszcze będziemy mieli bakterie w buzi i może spowodować to jakąś chorobę. No, dób.
No.
Zwykłe dłubanie paluszkiem w buźce. Oczywiście jest to najbardziej skuteczny, prosty i najczęściej tak ogólnie używany sposób. Oczywiście wymaga on wygimnastykowanych i czystych rączek. Na ile oceniamy?
9.
9. W tym odcinku nie zostały poszkodowane żadne dzieci, ani żadne zwierzęta. Też nie zostały zniszczone żadne przedmioty. Ale nie udało nam się też wyrwać zęba. Hihi.